Hej siemano, jestem lilkaczka. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy odcinek, gdzie oprowadzam was po serwerze, który tworzy mi ChatGPT. Przed obejrzeniem zostawcie lajka, suba oraz wbijajcie na mojego Discorda, gdzie będziecie dawać swoje propozycje, co dalej możemy zrobić z serią. Jesteśmy aktualnie na spawnie, mamy pierwsze to pojazdy publiczne, muszę sobie jeździć. Oczywiście jak zejdzie z pojazdu, to zostaje przeteleportowany w swoje początkowe miejsce. Pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, jest to frakcja SAPD. Pod tabem możemy zobaczyć, jest osobny team od SAPTów i sobie właśnie tam pojedziemy. Ok, jesteśmy sobie w frakcji. Mamy sobie taki model, nie robiłem. Pierwsza rzecz, którą chcę pokazać, to jest system minut. Posiadam 2 minuty na frakcji. Sobie wchodzisz w marker, duty i jesteś w SAPTach. Tamten marker pokażę wam później. Mamy teleport, klikam H. Jestem przeteleportowany. Mamy tutaj radiowozy policyjne. Pokażę wam, że teraz jestem we frakcji. Można sobie normalnie wsiadać i zaraz do tego wrócimy. W sumie pokażę wam teraz. Idziemy sobie znowu do markeru, wpisujemy tutti. Jesteśmy w teamie graczy. Idziemy sobie do teleportu. Oczywiście tylko członkowie SAPT mogą się przeteleportować. Oczywiście będzie tutaj brama, która będzie się otwierać tylko dla frakcji SAPD. Będąc na takim parkingu lub znajdziecie taką radiolkę, oczywiście nie możemy wejść do tego pojazdu. Jest to zabezpieczone, żeby po prostu gracze nie mogli wchodzić do radiowozów, jeżeli nie są w teamie. Kolejne rzeczy, wejdziemy sobie ponownie na duty. Jest to panel frakcji. W panelu frakcji jest komenda lista. Wypisuje nam wszystkich graczy. Mamy takie informacje jak ID, serial oraz ranka. Ok, wchodzimy sobie w marker, wpisujemy dodaj. Uznajmy, że gracz ma serial XD. Dodajemy go, zostaje dodany pod ID 4. Teraz jak wpiszemy lista, no to wypisuje, że taka osoba pod tym ID jest w frakcji, czyli już teraz może wejść na duty. Można zrobić awansuj 004. Zostaje awansowany na drugą rękę, zostaje awansowany na trzecią rękę, na czwartą. Czwarta jest maksymalna, czwarta to jest ręka litera, więc liter może obsługiwać ten panel. Jak teraz sobie wpiszemy lista, zobaczymy, że ma rękę czwartą i teraz możemy zrobić sobie degraduj 004 i zostaje degradowany na rękę pierwszą. Minimalna to jest 1. Teraz jak wpiszemy sobie lista, no to ma rękę 1. Można go usunąć, czyli usuń 004 i teraz jak sobie wejdziemy lista, to go nie ma. System opiera się na ID, żeby po prostu łatwiej było wpisywać. System minut, no to co minutę dodaję ci jedną minutę i wypłata, to jest można wpisać kiedy się chce.
Za 5 minut uznałem, że będzie 50 dolarów. Może to się zmieni, jeżeli ten serwer będzie publiczny. I teraz sobie jak odpalimy minuty, to mamy 0 minut. Kolejną rzeczą będzie to praca PizzaBoy. Praca PizzaBoy była robiona akurat na live, więc sobie do niej teraz idziemy. Sobie wchodzimy, robimy rozpocznij pracę. No i PizzaBoy polega na tym, że sobie po prostu jeździsz po domkach i dostajemy 90 dolarów. Zakres wynagrodzenia jest od 50 do 100 dolarów. Jak chodzi o to, czy to są sensowne zarobki, czy nie, zostawię to dla Was. Zarobki są na razie tymczasowe. Zarobki będą robione w momencie, kiedy pomysł live'a przyjdzie, żeby zrobić ten serwer publiczny i cały serwer byłby oparty na tym. Uznamy, że to będzie nasz ostatni marker, już nam się nie chce pracować, więc sobie schodzimy, wpisujemy zakończ pracę, kończy nam pracę, no i klasa. Kolejna rzecz to będzie system domków. Jak na razie nie pokazują się plipy, ale na razie jest cała rzecz. Wchodzimy sobie do takiego domku, mamy IT 1 domku, kwota za dobę 100. Aby kupić posiadłość wpisz ukośnik kup dom, ilość dni. Sobie wpiszemy kup dom. Uznajmy, że chcemy kupić na 10 dni. Kupiliśmy, teraz komunikat się zmienił, że dom IT1, właściciel lilkaczka, wygaśnie za 9 dni. Aby przedłużyć wynajem wpisz dom przedłuż. Wpisujemy sobie dom przedłuż i na przykład kolejne 10 dni. Jak na razie to znika mega szybko, bo system działa co 10 sekund, ale bo to jest po prostu takie testowe. Teraz mogę wam pokazać, że tu mi pokazuje dom ID1, ale tu już mi pokazuje coś innego. System domów polega to na tym, że w pliku txt, jak sobie wejdziemy, podajemy koordynaty domku, ID tego domku oraz kwotę za dobę. To jest plik po prostu, gdzie się dodaje domki, żeby nie musiało się gdzieś grzebać w skrypcie, oraz plik właściciela, gdzie zapisuję serial gracza, nick gracza, żeby ci się tutaj pokazywał, ID domku, który został kupiony oraz za ile dni wygaśnie. Mogę wam pokazać, że teraz jak sobie wynajmę domek IT3, no to zostanie tam zapisany. Kup dom, 10 dni. Tego TXT sobie zresetuję, właściciele i lilkaczka IT3 i mamy 10 dni. Można zobaczyć, że to się aktualizuje. Mówię, że to jak na razie jest to 10 sekund, ale będzie to zmienione na jedno co jeden dzień. Teraz pojedziemy do ostatniej rzeczy. Sądzę, że to jest najciekawsza rzecz.
która ma potencjał na aktualizację, więc właśnie do niej jedziemy. Znajdujemy się na pracy lawet. Widzę, że tu nie ogarnąłem markerów, żeby nie leżał na ziemi. I prace będą u mnie polegać na tym, że trzeba zakupić licencję. Licencję na lawety to jest 1000 dolarów, więc sobie wchodzimy. Kup licencję. Zakupiłem licencję. No i teraz jak sobie wejdę, aby rozpocząć pracę lawetą, kliknij H. Klikam H, pojawiam się lawetą z pojazdem na pace. Jak się wyjdzie z lawety, jest to usuwane, więc pokażę wam, co się dzieje. Dobra, pojedziemy sobie do tego punktu, który się pokazał na mapie. Dojeżdżamy sobie do tego punktu. Jest to rozładunek. Widzę, że tutaj też nie ogarnąłem markerów. Sobie wjeżdżamy, pojazd jest zdejmowany, dostałem za to 300 dolarów. No i teraz pokazał mi się kolejny punkt na pracy, żeby się po prostu ponownie załadować. Wjeżdżamy sobie ponownie, pokazał nam się marker do załadowania, więc sobie w niego wjeżdżamy, zostajemy ponownie przeteleportowani i jedziemy dalej. Będzie skrypt po prostu na przenikanie, więc tu nic nie będzie się bugować. No i klasa. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zapraszam na mojego Discorda, piszcie tam propozycje do tej serii, zostawcie lajka, suba oraz komentarz, gdzie też możecie pisać, co mogę dodać, oraz zapraszam na kolejny odcinek, tak jak na odcinek poprzedni, gdzie robiliśmy bazę danych, i zapraszam na jakieś live'y. Cześć, cześć.